Hej, hej, hej! Cześć wszystkim, witamy was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Hej!
Dzisiaj, jak znowu ogólnie jestem z Piotrkiem.
<laughs> Jak zwykle.
Nie jak zwykle, nic dziwnego, nic nowego. I dzisiaj będziemy nagrywać film, który mieliśmy nagrać już bardzo dawno temu.
Ten film był 8 miesięcy temu chyba dodany.
Tak, 8 miesięcy temu dodaliśmy film, który nazywał się Woda Challenge, gdzie zanurzaliśmy naszą głowę w sytuacji, kiedy ta sprawa dotyczyła nas.
Tak.
Więc dzisiaj mamy wersję troszeczkę bardziej hardkorową i powiedziałam wam, że jak będzie 10 tysięcy łap... 10?
20 tysięcy.
Jak będzie 20 tysięcy łapek w górę pod poprzednim filmem, to dzisiaj zrobimy panierka challenge!
A było 28 tysięcy łapek w górę, więc przebiliście po prostu super.
Przyjęliście wszystko, więc dzisiaj będziemy na zmianę wkładać głowę do wody, mąki, bułki tartej oraz roztrzepionego jajka.
Tak, dzisiaj robimy taką prawowitą, piękną panierkę, piękną panierkę na schaboszczaka takiego polskiego.
A potem na olej! Nie poprawiałam makijażu w ogóle, bo stwierdziłam, że i tak za chwilę będzie umierał, więc nie ma co przeciągać.
Ja jeszcze chcę powiedzieć, że mega długo czekałem na ten film i w ogóle przypomnieliście mi o tym filmie, bo robiłem sobie live'a na Instagramie i ktoś pisał, że gdzie panierka challenge, gdzie panierka challenge, jest 28 tysięcy łapek w górę. To właśnie oznacza, że warto obserwować nas na Instagramie i w ogóle, bo tak.
I przypominać nam, że mamy zaległe filmy do nagrania, bo to jest bardzo ważne.
Tak. Obiecaliśmy, a zapomnieliśmy, więc
Jeśli lubicie takie filmy, to koniecznie dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie oraz piszcie w komentarzach, jak się dobrze bawiliście. No i liczcie, liczcie, ile kto razy się zanurzył.
liczcie, kto ile razy się zanurzył i kto przegrał, a kto wygrał.
So let's go! Zaczynamy od wody.
Pierwsze pytanie. Kto więcej pracuje?
<laughs> Stwierdzam, że ja.
W ostatnim czasie zdecydowanie bardziej Piotrek. Dużo pracuje, dużo montuje, dużo nagrywa, więc ma jeszcze swój kanał, więc teraz przyznaję, że jednak Piotrek jest bardziej zajęty niż ja.
I mam jeszcze swój kanał. Wow. Jest, jest.
Kto więcej śpi?
Głębiej musisz całą buzię.
Ja cię nie wkładałam głębiej!
Na tym to polega. Głębiej.
Nie!
Tutaj masz suche w ogóle całkowicie.
To się wyrówna. Nie!
Nie, musisz mieć suche. Nie można mieć suche.
Nie! A czemu mnie łapiesz za szyję?
Ada, nie stawiaj oporu.
Jestem tortury!
<laughs> Czołg mi, czołg. Nie stawiaj oporu, bo cię utopię. Bo uszy trzeba się zanurzać.
Ej, mi ten, zapalenie ucha dostałam.
Dupa, dupa. Next question.
Kto się więcej uśmiecha?
Jak się sypie z ciebie, no brewki, brewki.
Pada śnieg, pada śnieg.
Śnieg, pada śnieg, dzwonią.
O nie, ja mam teraz jajo!
Pytanie numer 3.
Kto jest bardziej zboczony?
No nie! <laughs> Głupi jesteś chyba!
A czy to będzie... To chyba spoko, nie? Kto jest zboczony? Ty jesteś bardziej zboczucha. Ty jesteś zboczucha.
Ała, ucho!
Ty jesteś zboczucha, wkładaj tam całą, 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 całą. <laughs> Jak ci się na rzęsach ułożyło?
Ja nie chcę pierwsza mieć jajka!
Oby ona miała, oby ona miała.
Kto mniej sprząta?
<laughs> Tak! <laughs> O fu! Tak! Warto było sprzątać, warto sprzątać, moi drodzy, warto sprzątać. <laughs>
Chyba też zacznę.
Ada będzie mieć prawowitą panierkę już, czy może ja w jajo polecę? O, to jest pytanie.
Wszystko zależy od pytania, jakie Czarek zada.
Dawaj.
Kto się bardziej denerwuje?
Ja.
Ty? Ja myślę właśnie, że bardziej ja.
Ja myślę, że ja się więcej denerwuję.
Ale bardziej, nie więcej.
No bardziej też się denerwuję. <laughs> Cały dzień, co czasami potrafię mówić, nie denerwujcie mnie.
No to lecisz, kurde, w tą panierkę. Co ja się będę kłócić jeszcze o to? <laughs> Nie ma oczu! Nie ma jej oczu! Nie widać oczu! <laughs> Tylko usta.
Nie mogę otworzyć. Nie chcę otworzyć.
Dawaj. Nie, już ci się zrobiły takie dziurki. Możesz śmiało otwieraj. I teraz widzisz, mamy wodę, żeby się spłukać tak na koniec i lecimy od nowa.
O, mam nadzieję, że nie zrobi się kolejna warstwa. A jak już, to mam nadzieję, że to dobrze wpłynie na cel.
Ja mam nadzieję, że się zrobi. Nie masz w ogóle prawie powiek i masz, tak ci się czoło zlewa z oczami.
Kto lubi Janka?
<laughs> Jest! Będzie kolejna warstwa! Będzie kolejna warstwa! Chyba przyklepać.
Myślałam, że mi odkleisz, a nie przyklepiesz.
Nie, no trzeba przyklepać, musi się trzymać.
Janek, to przez ciebie.
Ale nikt nie powinien się zanurzyć, myślę.
Kolejne. Kto całował się z większą ilością osób?
Ty! Na pewno ty. Jakie jajeczko! Jak z noska kapie. Fajnie, nie?
Nie mogę otworzyć oczu! Jak otworzyć oczy? Nie chcę mieć jaja w oczach. Teraz ja znowu wychodzę na jakieś ladacznice, kurde. Ała!
Kto jest bardziej aktywny fizycznie?
Nikt!
Nikt. <laughs>
<laughs> Mamy takie same aktywność fizyczną, czyli żadną.
Powiedziałbym, że Piotrek, bo ma wyżej piętro.
O no, ty masz większą aktywność. No to dajesz, no to dajesz, no.
Tak, tu jeszcze na boki, żeby na pewno było dobrze.
Nic nie widzę!
A praktycznie nic nie masz na oczach. Masz kilka na rzęskach tylko.
Nic nie widzę, widzę biało. Serio, widzę za mgłą.
Kto częściej krzyczy na ludzi?
Nie wiem, w sumie. Ty rzadko krzyczysz na ludzi.
Ja bardzo rzadko krzyczę ogólnie. Ty może bardziej krzyczysz.
Zależy na jakich ludzi.
<laughs> Dobra, dawaj, zmocz się.
Ja pierdzielę.
Jaka...
Ej, ale mam ciężką twarz teraz. To mi tak ciąży w dół.
Twoje brwi wyglądają jak coś takiego w panko w ogóle. Nie, nie w panko, tylko w tempurze jakby było.
Krewetki. Krewetki w tempurze nad oczami.
<laughs> Jesteśmy na wyrównanej pozycji właśnie.
Ej, zatkało mi dziurki od nosa i nie mogę oddychać.
Ale mi też tą jedną tak, że mi się tak wciąga to do środka.
O fuj.
No. Come on, next.
Kto częściej zapomina?
O, jaka piękna warstwa się robi. No to jest o wiele, wiele fajniejsze niż to poprzednie. Wszystko działa tak, jak powinno.
Dawaj kolejne.
No i tu słodkie pytanko. Kto bardziej kocha swojego kotka?
Piotrunio bardziej kocha Unitę.
Serio?
No.
Serio tak łatwo chcesz oddać mi to pytanie?
No.
Na pewno, ale to...
Bo ja bym chciała cię zobaczyć w mące. Dawaj.
Tak?
No, no.
A ja uważam, że oboje kochamy, dawaj.
Moje ucho, kurde! Ała! Nigdy się nie zagoją, bo wszyscy mnie biją tutaj.
<laughs> Dawaj, oboje kochamy, oboje kochamy. Oboje kochamy nasze kotki, to dla naszych kotków. <laughs> A i tu jeszcze ci brakuje. Jeszcze ci... <laughs> Tu ci jeszcze brakuje, Ada. Musi być poprawnie, properly. Properly. <laughs> No hit.
Moi drodzy, kto częściej wychodzi z domu?
Piotrek! Gdzie ty jesteś?
Kurde, teraz ja nie otworzę oczu. Next.
Kto gorzej się odżywia?
Ja.
Ada. Zero ćwiczeń, gorzej się odżywia, po prostu.
Szkoda, że nie możesz zobaczyć, jak teraz wyglądam.
Chciałem zobaczyć właśnie, ale nic nie widzę. Jaja mi skleiły oczy.
Ja mam już taką półcentymetrową warstwę na twarzy.
Otworzyłem, ale dalej nic nie widzę. O kurde! <laughs> Wyglądasz jak jakiś totem.
Kto częściej ogląda seriale?
Ja.
Ada. Głębiej!
Ja już nawet nie czuję tej wody.
<laughs>
Włożyłeś mi tą twarz i ja nawet nie poczułam, że włożyłam ją do wody. No wiem, dlatego szybko!
Spływa z ciebie. Dalej.
Szybko! Kto częściej się spóźnia?
Ja.
Piotrek.
Pięknie przyklepałem nawet. O. <laughs> Ja tylko jej widzę takie malutkie, kurde, dziurki w oczach.
Ty sam nie lepszy jesteś.
No. Wyglądasz jak jakiś dziadek piasek czy coś w tym stylu.
Dziadek piasek. To on w Rosji przynosi prezenty?
No.
Halo, halo, kto częściej puszcza bąki?
Piotrek!
Ja? No kurde, a bo już było tak dobrze.
A, spadło mi z brody!
Ej, bez kitu nie czuć tej wody.
No mówię, że nie czuć, nie?
To razem mamy teraz. Ja puszczam częściej bąki?
Cały czas puszczasz bąki.
Wcale, że nie.
Puszczasz cały czas.
To ty się gorzej odżywiasz.
Ale to nie znaczy, że ja więcej pierdzę.
Dalej.
Kto zwiedził najwięcej państw?
A ile zwiedziłaś?
Nie. A nie, bo ty byłeś na tym tripie po krajach.
No i co z tego, no ale wiesz.
To policz, ile zwiedziłeś.
Chorwacja, Czarna Góra, Albania, Macedonia, Anglia.
Dobra, masz już powyżej 6, więc jakby tak czy siak wygrywasz.
9.
<laughs> Ale ja zauważyłam, że Piotrek ma taki odruch, że najpierw ma taki ten, a potem już się daje i uderza <laughs> ta głowę.
Nie liczyłem. Informacja do mózgu dociera, że to moja kolej, no to już nie ma co walczyć, nie? Dalej.
Kto wydaje więcej pieniędzy?
A, da, no kurde. Kto więcej zarabia, ten więcej pieniędzy wydaje. <laughs> Tak to działa, moi drodzy. Wo! Odsmarkałaś mnie, kurde!
Przepraszam, nie chciałam.
Oj, jaka ci się dziura tutaj zrobiła! Otwór na oddychanie, kurde.
<laughs> Ty głupi jesteś.
Kto ma większego pecha?
Piotrek.
Ja, no dobra.
Piotrek.
To jest oczywiste, ja jestem człowiek przegryw.
Na czoło jeszcze, na czole nie masz.
No na czole nie masz. Co mam na czole? Co mam na czole? Twoje dżadżo mam na czole.
Kurde, na włosy, nie. Na czole, kurde. Ja pierdzielę! No, po sam czubek! To a propos tego pecha, no.
Kto gra więcej w gry?
Nawet nie musiałam się kłócić.
Dobra, ja gram, bo jestem uzależniony w Animal Crossing i gram codziennie.
Tak, cały czas. Jezu, już nie masz oczu, to masz taką taflę na oczach.
Ja nic nie, ja widzę tylko takie punkty światła tutaj rozstawione, a tak poza tym to nic.
Jaki ten challenge jest głupi.
Jest super bawię, tylko nie mogę już mówić. Problem jest taki, że ciężko mi się oddycha, ciężko mi się widzi i już ledwo co mogę mówić. O kurde!
Wyglądamy jak rodzeństwo!
<laughs> O Jesus Christ! Co tutaj się dzieje?
Pierwszy raz Piotrek wyglądamy jak rodzina.
Ju, dotknąłem cię jajem. To mi przypomina te takie totemy z troli.
Dalej, kończmy to.
Kto się częściej maluje?
No kurde.
O fu!
Kto bardziej nie lubi dzieci?
Piotrek.
Ja?
Mhm.
Jak ty możesz? Ja kocham dzieci. Z brody mi odpadło, bo czuję, że tak lżej.
Tu powolutku. Mhm.
Dobra, bierz tą wodę.
Kto ma bardziej kolorową szafę?
A ja?
No kurde. <laughs> Moje oczy!
Widzisz, kara boska. Już mam, słuchajcie, taką warstwę mam na oczach, że nie dam rady już otworzyć.
Masz tak... Już nie widać ci nosa, oczu, w ogóle masz taką po prostu płaską twarz. Dalej. Wszystkie już?
To już wszystkie.
Wszystkie? O!
O! No proszę, to ja sobie...
To super! Teraz trzeba się jakoś umyć.
A co ty tam pierdzielisz, że sobie dokładam kolejną warstwę? Ja idę na rekord, to trzeba już skończyć z przytupem. Tada! Doklejany nos jak u Michaela Jacksona. O! No to by były wszystkie pytania.
Czekaj, otworzę swoje oczy.
Ja widzę coś tam jeszcze. <laughs> Ja koko?
Jeśli pod tym filmem nie będzie dużo łapek w górę, to będzie mi bardzo przykro. <laughs> Klikajcie.
Było super, super.
Koniec, słuchajcie, bardzo wam dzięki za oglądanie.
O nie.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Lampa się wyłączyła.
To znaczy, trzeba już kończyć, więc słuchajcie, dzięki wam bardzo, klikajcie kciuki w górę i widzimy się w kolejnym filmie.
To znaczy... Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia i pa pa!
Pa, pa!